Cmentarze pobierały nielegalne opłaty i teraz muszą zwrócić pieniądze. Przełomowe wyroki sądów właśnie ujawniły szokującą prawdę. Opłaty za wjazd na cmentarz, postawienie pomnika, czy nawet przechowanie ciała w chłodni mogły być przez lata pobierane bezprawnie. Wyobraź sobie sytuację. Idziesz na cmentarz, żeby postawić pomnik na grobie bliskiej osoby. Płacisz kamieniarzowi, a tu nagle zarząd cmentarza żąda od ciebie dodatkowej opłaty, na przykład pięćset złotych za sam fakt, że kamieniarz wjedzie na teren nekropolii. Albo inna sytuacja. Chcesz dochować urnę do istniejącego, opłaconego już grobu rodzinnego, a cmentarz każe ci płacić kilkaset złotych za otwarcie grobu. Brzmi znajomo? Okazuje się, że takie opłaty, choć powszechne, mogą być całkowicie nielegalne. Wszystko zaczęło się od jednego mieszkańca Olsztyna, który zaskarżył uchwałę Rady Miasta ustalającą cennik opłat cmentarnych. Sprawa trafiła do sądu, a ten wydał przełomowy wyrok, który potwierdził Naczelny Sąd Administracyjny. Co dokładnie orzekły sądy? Otóż stwierdziły one, że zgodnie z ustawą o cmentarzach i chowaniu zmarłych gminy i zarządcy cmentarzy komunalnych mają prawo pobierać opłaty wyłącznie związane z samym pochówkiem zmarłego. A to oznacza, że wszelkie dodatkowe opłaty, które nie są bezpośrednio związane z ceremonią pogrzebową, takie jak opłaty za wjazd na cmentarz, za postawienie pomnika, za przedłużenie ważności grobu po dwudziestu latach, za ekshumację, a nawet za przechowanie zwłok w chłodni, są pobierane bez podstawy prawnej. I tu zaczyna się prawdziwa rewolucja i szansa na odzyskanie pieniędzy. Z jednej strony zarządcy cmentarzy będą prawdopodobnie się bronić, mówiąc: musimy z czegoś utrzymać cmentarz. Te opłaty pokrywają koszty sprzątania, ochrony i administracji. Z drugiej strony sądy mówią jasno: prawo jest prawem. Ustawa pozwala pobierać opłaty tylko za pochówek. Jeśli chcecie pobierać inne opłaty, musicie zmienić ustawę, a nie łamać obecne przepisy. Co to oznacza dla Ciebie? Jeśli w ciągu ostatnich kilku lat płaciłeś na cmentarzu komunalnym jakiekolwiek opłaty inne niż bezpośrednio związane z pogrzebem, masz duże szanse na odzyskanie tych pieniędzy. Wyroki sądów dają potężny argument, żeby domagać się od zarządcy cmentarza zwrotu niesłusznie pobranych opłat. Jeśli ten film był dla Ciebie wartościowy, udostępnij go znajomym. Wielu z nas przepłacało na cmentarzach, nie wiedząc, że te opłaty mogą być nielegalne. I zapisz sobie mój numer, bo lepiej mieć kontakt do prawnika i go nie potrzebować, niż potrzebować i nie mieć.